Na jestem teraz bardzo biedny. Jedyne, co mi zostało w bogactwie, to te okularki. Będę musiał, słuchajcie, grać tutaj. Będę grać na... Słuchajcie, na tym, jak to się nazywa, no na gitarze. Może ktoś mi da Robuxa. Może ktokolwiek mi da Robuxa. Patrzcie, jakiś pan do mnie podszedł. Dał mi Robuxy. Się chętnie gram. Nie wyszło mi na YouTubie. Bo nagrywałem 2 miesiące i przez to nikt mnie nie lubi. Nie jestem lubiany na YouTubie. Hej! Dajcie mi Robuxa, dajcie mi Robuxa. Nie wyszło mi na YouTube. Co za typek? Okej, ja się słuchajcie, to trochę boję, ale każe nam iść. Gdzie idę? Jest policjant. Ja się coś się boję, wiecie, ludzie. A wy? Jest trochę dziwny. Taki typem. Takim typowym graczem. Taki dziwaczny, ale okej. Kon to kon. Okej. A że każe mi z nim wsiąść, to z nim jadę, słuchajcie. Ale ja się chyba go boję. Ja się go boję strasznie. Mam coś zrobić, gościu. Słuchajcie, dzisiaj jest ten odcinek do tej godziny, ale jeszcze to postaram się go zrobić o 10. Słuchajcie, gościu nie zawiózł tutaj. Nie wiem czemu. Nie wiem, czemu mnie tutaj zawiózł. Ja się, słuchajcie, go trochę boję. W sumie kasę mam. To mogę w sumie wynająć. Ale muszę jej zapłacić. Okej. Ja się go trochę boję. Yeah. Ja i tak jestem bardzo bo i tak idę wyszło na ety. Jestem taki biedny, patrzcie. Mieszkasz w takim motelu. Wszystko. Jestem taki biedny. Jestem taki płód. Oj, to jest szafa.
Karol, nagrywasz filmik? Tak, bo my musimy mieć cicho, jak nagrywamy.
O, słuchajcie. Ludzie, jestem biednym youtuberem, którego nikt nie lubi. Przynajmniej mam mieszkanko, które pewnie pomieszkam tylko 2 tygodnie. O, gdzie nie patrzcie. Czekajcie, widzimy się, jak już będę bogaty.
Kurde, już myślałem, że będziemy mieli beatboxa, ale beatboxa będziemy mieli tak.
Słuchajcie widzowie, już jestem bogaty. Jak widzicie, tutaj jest mój Lambo, wiecie. Chodziłem sobie trochę po sklepach, poszukałem i temu rzeczy różnych ciekawych i znalazłem, patrzcie co. Tutaj powinien, tutaj, nie wiem, gdzie jest tam ten gościu. Wiecie, zobaczymy sobie. O nie, o nie, o nie. Nic nie widzieliście, ludzie. Nic nie widzieliście. Jak widzicie, na razie mieszkam tutaj. Ten. Ale poszukamy tamtego typa, gdzie on mieszka. Proszę faceta. Nie wiem, gdzie on może mieszka. Nie wiem. Okej, słuchajcie. Jadę do apartamentu, bo on tam powinien mieszkać. Przepraszam, że wam to pokazałem, ale jadę do apartamentu. Jadę do apartamentu, ludzie, mojego przyjaciela Boja, dzięki któremu stałem się bogaty.
Cześć widzowie, to ja.
Tutaj jest Kamil, który denerwuje.
Ten, którego polecaliśmy Twitcha.
Dobra. Słuchajcie widzowie, jesteśmy już przy jego domu. Teraz idę zapytać. To jest ten dom. Słuchajcie, zapukam. Pukam do Boja. Słuchajcie, to jest mój kolega. Słuchajcie, dzwonię do niego. Hi. Słuchajcie, napisałem właśnie do niego, żebym przyszedł, to ja ten bogaty. No. Przywiozłem mu jeszcze gifta. Dałem, że mu przywiozłem. Proszę. Za to, że mi pomógł.
Dobra, czekajcie.
Okej, dałem mu gifta.
Cześć.
Jak widzicie, tutaj on widać mieszka.
Idziemy na pole?
Jeszcze chwilę skończę odcinek.
Dobra.
Okej. Dałem mu mapkę niechcący. O, cieszę się. Spoko. A, zobaczmy, jak on tutaj mieszka. Widzowie, całą noc siedziałem, kurczę, szukałem tego auta. Ale teraz jestem mega boga. Ta, uciekamy! Jakaś babka tutaj weszła! Ona będzie chciała pewnie go obrabować. Sit. Słuchajcie, chowamy się tutaj. Chodźcie, podglądamy. Dawajcie, podglądamy mojego kolegę.
Patrzcie. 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 Easy. Patrzcie, on randkuje. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale na Brookhaven usunęli powódź. No, da, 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 mi, da, mi, da, bum. U, i, a, u. Czemu napisała, że ona chce mieć z nim życie? I ba, bo, ba, bi, bo, bi, bo, bi, bo, ba. Śmiej tak. O. I. M. Ja napiszę jej, że jestem przyjacielem. Dobra. Napiszę tak. Tak. Tak, właśnie ktoś obrabował bank. Słuchajcie, chyba będziemy kończyć ten odcinek. Ale nie, w sumie on jest trochę krótki. Aha. Słuchajcie, jak się on nazywa, ten boy? Majki 2221. 2221. Majki, Majki 2221. Przepraszam, że wam ten pokazuję, ale nie chcę jeszcze coś takiego robić. No wiadomo. O siema, yeah! Nie chcę być jeszcze zły, ale jak na razie będę takim bogatym typem. Patrzcie, jak się zmienił. Na razie ja oczywiście.